Cześć i witajcie w kolejnym złomowym odcinku. Jakaś maszyna, nie maszyna, wytłaczarka, nie wytłaczarka, z jakąś skrzyneczką, ale zamkniętą. Co to tu? Hmm, myślałem, że coś ciekawszego. To oprócz, oprócz to wieje. I to pewnie będzie dzisiaj problem największy. Tu mała ciekawostka. Einhell I B trzynaście pięć E K C. Ale to już to zostanie. Dodatkowo wałki. Hmm. Cuda nie widać. I tyle z grubego. A to? Co to jest? Jakaś pompa do Renault. Może hamulcowa. Hmm, może tak być. I tyle tutaj chyba z ciekawostek. Ja jeszcze tak przeglądam z wami. O, to ostatnio było też. Hmm. Tutaj coś ciekawego? O, jakaś maszyna. Chyba do ziemniaków. Albo coś takiego. Jakaś sadzarka? Czy do ziemniaków? Nie wiem dokładnie. No i tyle. Atakujemy cienki. Co mamy na cienkim? Hmm, koło, ale trochę podniszczone. To już tu zostanie. Puchy, nie puchy też odpadają. Łącznik z tira. Kurde. Ale średnica. Coś tu mamy ciekawego. Widać, że było podrzucane. Wywożone. Więc może coś ciekawego wpadło. Kolejny łącznik. Czy to ten sam? Nie, patrzcie, to jest więcej tych łączników. Tu łącznik, tam łącznik. Tam znowu łącznik. O. Tu znowu jakiś rower pogięty.
A to? A, wiem co to jest. Nie wiem, jak to się nazywa fachowo, ale to jest jak się gra na perkusji czy na gitarze i się naciska, to zmienia się, coś tam się zmienia. Tony, głośność i, i coś właśnie, coś na dist. Także taka od... mała ciekawostka, jak się okazało. Czyli widzicie, mówiłem, że coś spadnie śmiesznego. Oprócz tego tutaj w tym naszym złomowym królestwie jest coś czy nie ma? O, tu zobaczmy. Jakieś śrubokręty, nie śrubokręty. To zaraz będziemy dokładniej sprawdzać. To sobie jeszcze przepatrzymy tak z grubsza. O, tu będzie trzeba poryć, bo to fajnie wygląda. O kurde, nawet bardzo fajnie wygląda. Fajny ten, tylko patrzcie jak, jak ktoś musiał siły dowalić. No, dobra, ja ryję i zaraz się zgłaszam jakby co. Było ciekawszego. Dobra, tak jeszcze patrzę i patrzę z wami na spokojnie, ale już chyba wszystko tak dość, dość dobrze przeryłem. Przynajmniej tak mi się wydaje. Przynajmniej, no, jeszcze zobaczymy tutaj za chwilkę, ale z takich ciekawostek co znalazłem, już zacznijmy od rzeczy najmniej oczywistych. A co chciałem wam powiedzieć, patrzcie, znowu jakaś pompka starszej daty. I oprócz tego, że tutaj się po prostu, no co, wąż sparszał, spar, ze starości po prostu guma sparszała, sparciała. No nie wiem, wiecie o co chodzi. Mm, to, no to kurde, pompka śmiga jak złoto. No i tu mnie rozwala, że te nowe to badziewie, a te starszej daty no to hulają, hulają, hulają jak złoto. Dalej. E, drut do spawania tigiem, tylko nie odczytałem jaki, więc nie wiem, czy będę coś z nim robił, czy nic. Tutaj znalazłem nówka rzecz. To się nazywa konwerter audio wideo, wejście H D M I, wyjście z kart. Zastanawiam się nad nim, bo to wygląda na sto procent nówka. Czy mi nie będzie takie coś potrzebne? Zresztą to waży nic. Dalej, co tu wpadło? Z ciekawości trzy. O, komplet szczęk, że tak powiem. Tak patrzę. O. Chyba na nie też się skuszę. Chociaż nie jest to chyba komplet. Nie wiem. Zobaczymy jeszcze. Nieznany klucz. Do czego by taki klucz był?
Hmm. No nie mam pomysłu. On się nazywa Stal Ville dwanaście dziewięć sześć jeden. W domku sobie sprawdzę, do czego to jest. Z ciekawości głębokościomierz. Także jak najbardziej to biorę. Wiecie, do moich zastosowań to w zupełności. Dobra, sorry, nie wiem, na czym stanęło, bo kumpel mnie zagadał. E, trzy szczęki chyba mówiłem. Później do łożyska. Austria Steyr, coś takiego. One są leżaki magazynowe, tylko brudne. No ale raczej w tych pieniążkach raczej się pokuszę o nie. E, zestaw śrub dziesięć dziewięć z nakrętkami tymi, e, one się jakoś nazywają specjalnie, teraz mi wyleciało z głowy. To wam pokażę za chwilkę. Tu wam chciałem coś pokazać. Szczęka od, e, od bębna, od tira jakiegoś. No i wiecie, no szczęka jak szczęka, no niby, niby każdy wie, że wielka, tak? Ale dopiero wielka to się okazuje, jak się porówna z normalną. To będzie, nie wiem, od jakiejś średnicy dwusetki, coś takiego, może dwieście dwadzieścia, większa to średnica nie będzie. I zobaczcie, jakie to jest, jaka to jest różnica. Także niby każdy wie, że tir ma wielkie, ale jak przyjdzie to porównać, to dopiero jest koń. A z ciekawszych rzeczy, najciekawszych, no to ten pneumatyczny dozownik oleju firmy R A S M. Nie wiem, czy to dobra firma, czy zła. Yy, działa. Jakieś tam nawet powietrze było w środku, bo nacisnąłem, to olej wyleciał. Niby nie jest ciężki. Nie wiem, z pięć kilo? Nie wiem, czy będzie nawet pięć kilo. Więc chyba zaryzykuję, pokuszę się. Choć nie jest mi do końca potrzebny, bo raczej nie przypominam sobie, żebym miał jakieś takie auto, gdzie by było trudno dostępne miejsce, żeby nalać. No ale sam fakt. Także no, tyle wam z tego wygrzebałem. Coś tu jeszcze było ciekawego. Tam była piła, ale jakaś taka, e, jakby to powiedzieć delikatnie, mm, słabszej jakości. Tutaj nawet nie, nie ma co patrzeć, czy katalizator jest, bo widać, że nasi byli w środku. No i z takich rzeczy tutaj, no to przegrzebałem. Tutaj widziałem, że ktoś już po mnie grzebał te śrubokręty. E, tyle chyba. Tyle chyba tutaj, tutaj przegrzebałem. Jeszcze w międzyczasie coś na gruby przyleciało, więc pójdę tam zobaczyć. Może będzie coś ciekawego. Może nie będzie. I tak w sumie nie ma źle. Ten dozownik oleju się sprzyda. Mam nadzieję, że mi auto tylko nie zagnoi. Eee, no i to.
Einhell. No i co? I tyle w sumie. Taki mały wypad. Symboliczny. No ale... O, bagażniki rowerowe. Ale... Nie ma źle przecież. Wydawało się, że będzie gorzej, a tutaj widzicie. Tamto się trafiło, tamto. Zresztą zaraz to na podsumowanku sobie sprawdzimy, jak to tam działa. No, tyle. Także jakby coś było jeszcze ciekawego, to się włączy, a jak nie, to widzimy się na podsumowaniu. Podszedłem z drugiej strony. To jest jakiś CLAAS. Nie wiem, sadzarka? Nie sadzarka? Tak to generalnie wygląda. Pewnie wy mi powiecie lepiej, co to jest i do czego to służy. Czy może do zbierania słomy? O, czekajcie, bo tam są sznurki. No, może to po prostu ten. Ta, co robi takie snopki, czy tam inne. No nie znam się bardzo, wiecie o co chodzi. Także może, może. A jako ciekawostka, fajna sprawa. Dobra, cześć i witajcie na... No dobra. Co tu ma namanianego? Pierwsza sprawa. Doświetliłem się teraz tak dziwnie lampą. Dziwnie, no tak z boku lampą. Zobaczymy, czy to coś pomoże. Czy będzie jaśniej, czy nie. Wierzę, że będzie lepiej. A co to dzisiaj namaniłem? No nie ma źle, nie ma źle. Na początek zacznijmy od tych rzeczy, które mogą się wydawać pierdoły, ale dla mnie niekoniecznie pierdoły. E, ja do takich narzędzi jak narzędzi pomiarowych, czy szczęk, czy takiego typu łożysk, to jakiś tak wiecie, no szacuneczek mam, jak to się mówi. E, głębokościomierz firmy Somet. Trochę go przeczyściłem. Fajnie, niezniszczony. Tutaj jest bardzo ładnie zachowane. Także tutaj jest wszystko, wszystko, wszystko fajnie. Całkiem po pokaźny zakres, bo do czterystu czterdziestu milimetrów. Eee, no, no i co mam powiedzieć? No tyle właściwie co o nim. Fajnie, że się udało trafić. Ja nie mam... Znaczy, wiesz, no mam w sumiarkach, prawda? Ale no zawsze taki dodatkowy cieszy. Później te szczęki. <clears throat> Trzy, jak się okazało, to jest jednak od kompletu, bo tu jest, czekajcie, o, raz, to będzie, to będzie tak. Raz, dwa, trzy. Szczęki lewe. Jeszcze moglibyśmy po numerze sprawdzić, czy jest ten sam. Sprawdźmy chociaż końcówkę. Tu jest cztery dziewięć jeden. Tu jest nieczytelny, ale to też będzie dziewięć jeden końcówka. I tutaj, o, tu jest już totalnie nieczytelny. Zobaczmy, co to, czy będzie ten sam komplet, czy nie ten sam. O, tak, cztery dziewięć jeden, no to fajny komplecik. To będzie od jakiego to będzie uchwytu? Tak na oko.
Setka? No, trochę może więcej niż, chociaż może setka? No nie wiem. Wiem, nie wiem dokładnie, ale wiecie, ja lubię te klimaty szczękowe. Dodatkowo ja to wszystko związałem drutem miedzianym dla łatwości transportu. E, no wziąłem te śruby drobnozwojowe dziesięć dziewięć, to będzie dziesiątka, tak jak wam mówiłem. Z nakrętkami. Kurde, byłaś. Wiecie, no takie motoryzacyjne śruby nie są najtańsze, umówmy się szczerze. E, a motoryzacyjne, drobnozwojowe, no używane najczęściej w motoryzacji, o, tak powinienem powiedzieć. Więc w cenie złomu według mnie warto sobie wziąć. Przynajmniej nie mówię Bóg wie ile, ale tam kilka się czasami przyda. No i wziąłem te łożyska e, Steyr, Steyr, bo to będzie austriackie, to będzie Steyr albo Steyr. Chyba austriackie z tego co pamiętam. Tak, austriackie, no to będą raczej Steyr. To są leżaki, no zabrudzone, no bo wiadomo, widzieliście gdzie leżą, ale na dziewięćdziesiąt pięć procent to będą leżaki magazynowe. Eee, dlatego tym bardziej to cieszy. Nie no, czy mogło być od, od wrzeciona? No mogłyby być to od wrzeciona. Od wrzeciona, trochę z małym przelotem. To wrzeciono było. Albo od wrzeciona, to, znaczy myślałem o wrzecienie tokarki, ale może być wrzeciono frezarki jakiejś innej maszyny i tak to raczej będzie. Nie wiem, wiecie, kurde, w tych pieniądzach takie cuda, no to warto brać. Także to z tych drobniejszych rzeczy. No i zaraz idę, idę po to, co wydaje mi się, że raczej wszystkich was interesuje. No i mamy dozownik pneumatyczny e, firmy RAASM. E, nie wiem jak to się, z jakiego by to było RAASM, co by to było? Raczej chyba galony, jakieś cztery litry w galonach podali jeszcze. To może coś Wielka Brytania, U S A? Może U S A, RAASM? Nie wiem, ciężko powiedzieć, nie znam dokładnie tej firmy. Może być droga? No raczej nie będzie tania. Przynajmniej takie mam dziwne przeczucia. E, tak jeszcze tylko patrzę, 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 czy nie ma jakiejś etykiety z zewnątrz innej. Ale nic tutaj nie widzę. No dobra, nic nie ma, no to tylko musimy się tym posiłkować. Raz, model e, trzydzieści trzy tysiące szesnaście, szesnaście litrów pojemności, cztery galony. Ciśnienie nominalne od trzech do ośmiu bara. I teraz tak, e, teraz tak, teraz tak, teraz tak. To nie jest, na początek myślałem, że to jest, wiecie, do e, zaciągania, czyli wysysarka oleju. Nie, nie jest to wysysarka oleju. Tak wygląda końcóweczka. No końcóweczka jak końcóweczka, wiadomo, no mogła być piękniejsza, ale to tylko końcówka, więc nie ma co źle. Z wężem, tutaj z pistoletem to się naciska. O, a właśnie, i leje się olej. Tylko chciałem uniknąć i tego nie uniknąłem, bo znowu to nacisnąłem. Już powiem wam tak, bagażnik zagnoiłem w aucie.
Jeju, jeju, jeju. Tak to jest. Na złomie też zrobiłem bałagan. Na złomie to wiecie jak jest, nie? Ale... Dobra. E, skoro widzieliście już środek, widzieliście, że tam jest ta rurka i na czym to polega, jakim cudem ten olej jest podawany przez ten wężyk. I to jeszcze na jakąś wysokość, jaka to jest na podnośniku. Już wam powiem. Wiadomo, lejemy olej, czy zarówno silnikowy, czy przekładniowy. Olej to olej. Co nawet do maszyn, może land przejdzie, na pewno przejdzie. Czy tam nawet woda by przeszła? Czy niech niech się zastanowię, pewnie by przeszła woda, no ale szkoda tego wodą zalewać. Zakręcamy z tą, wiadomo, trochę już zjedzoną czas, zmę-, zmęczoną czasem uszczelką, no ale zakładamy uszczelką, żeby było szczelne. Za, no to, to jest akurat prosty pistolet, więc nie musimy tu mieć żadnego zaworu zakrę-, zakręconego. Tutaj jest ciekawy patent. Ja szukałem właśnie, gdzie jest zawór do, do, e, znaczy no, zawór, no przyłącze sprężonego powietrza, a tutaj jest po prostu, już wam pokażę, będzie łatwiej, jak odkręcę, a tutaj jest po prostu wentyl samochodowy, także to już naprawdę dość fajny patent, dość prosty, no i pewnie skuteczny. Na pewno też, wiecie, no też dzięki temu jest bardziej to mobilne, no bo możemy sobie w jednym miejscu nadmuchać, e, jakąś tam, nie wiem, tu od trzech do ośmiu barów, no i elegancko. No ale dobra, jak to działa? Zalaliśmy to olejem, zakręciliśmy, napompowaliśmy powietrze tam powiedzmy cztery bary, mniejsza o to ile, to jest nieważne, ma być tylko ten zakres. I teraz tak, normalnie jakby to było, wiecie, tutaj ten trójnik, wszystko, wszystko tego elegancko i tutaj by się skończyło i tam mielibyśmy nalany olej, to przy naciśnięciu tego leciałoby nam powietrze. No wiadomo, prosta sprawa. Ale dzięki temu, że ten wąż dystrybucyjny z tym pistoletem, czy jakbyśmy tego węża inaczej nie nazwali, jest puszczony właśnie przez tą rurkę, którą wam pokazałem, praktycznie na samo dno. No wiadomo, tam musi być trochę odstępu, żeby syfu nie nabrało, bo to się pewnie zbiera. I teraz tak, mamy tutaj powietrze, nacisk powietrza naciska nam tak, no wiadomo, powoduje nam, e, nacisk powietrza powoduje nam, po prostu to powietrze napiera nam na ten olej. I jedyne miejsce, żeby to uciekło, jest właśnie jak po prostu naciśniemy tutaj na pistolecie, e, ten spust, czy nie wiem jak to nazwać, i wtedy ten siła sprężonego powietrza wywala na ten olej przez wężyk. Cyk, cyk, cyk. Gdzie tam chcemy, do skrzyni biegów, do samochodu, do silnika, do maszyny, do fryzarki, nie wiem, do wszystkiego innego. Także, no cóż, prosta, no fizyka tak naprawdę. Prosta sprawa, mam nadzieję, że nie powiedziałem tego zbyt chaotycznie. Zastanawiam się, czy moglibyśmy tu zrobić testy. W sumie możemy go napompować, zobaczyć, czy jest szczelny, bo to możemy zrobić. Niestety nie mam tutaj żadnego oleju, a nie chcę tego zalewać wodą. Naftą bym to zalał, o, ale nie mam też tu nafty. Nafta to też by był dobry pomysł. Hmm? Ale dobra, zrobimy tak, ja sobie to zakręcę. Eee, napompuję sobie tam, nie wiem, ze trzy bary chociaż. O, niech będzie ze trzy bary i zobaczymy, czy to jest szczelne. To jest dobry pomysł. Postaram się tak przeregulować mój Mój, mój ten... O. Tak, to zakręcimy, tylko jeszcze tego mikrofonu nie zostawiłem. Dobra, no i super. No i super, widzicie, widzicie, elegancko. Ja tutaj coś tam nabijam na kompresor, nie nabijałem za dużo, bo jest trochę już późno, że tak powiem. Mhm. Mhm. Nie mówcie, że będzie z tym problem. Dobra, coś tam się pompuje, ale na pewno ta końcówka do naprawienia, przerobienia. O, powiem wam, nie było źle. Nie wiem, czy to będzie widać, czy nie. Są nabite cztery bary. No, powinno być widać. Nie wiem tylko jak tam o, GoPro to z, z, no, jak ogarnie tą ostrość, ale mniejsza o to. Nabite są cztery bary. Mm. Czy ucieka? No właśnie nie ucieka. Ani tutaj nie ucieka, ani przez to nie ucieka. Butla też wydaje się szczelna. Nawet ta uszczelka stara też jest szczelna. Tutaj wszystko też wydaje się być szczelne. Kurczę, fajnie, fajnie. Naprawdę fajnie. To tylko trzeba będę musiał coś z tym zrobić. Nawet to wiecie, troszkę podprostować czy coś. Bo nie wiem, czy to chyba, że jest część zamienna. Dobra, jeszcze zobaczymy, bo generalnie no, napompować idzie. Nie jest to najłatwiejsze, ale idzie, no. No i widzę, że nie ucieka. Dobra, to to mamy, to mamy, to mamy. Czekajcie, wezmę sobie jakąś kuwetkę może. Dobra, mam butelkę po płynie do płukania czy prania tkanin dla dzieci. O, elegancko. <laughs> Niech będzie i tak. Ważne, żebyście też widzieli. No i co? O! Zarąbiste. Wiadomo, bo tam nie dość, że nic nie ma, to jeszcze wilgoć i no i inne badziewie, więc zrobiła się, zrobiła się masło, emulsja. Emulsja się zrobiła. Przy okazji śmierdzi, że hej. Kurde, ta minuta pryskania. Ja wiem, że to było pryskane bardziej wodą niż wszystkim innym. Bo to raczej... O Boże, jaka ręka brudna. Muszę wytrzeć czymś innym.
Bo to raczej, wiecie, raczej no tak, jakby tam był olej, sam olej czyściutki, no to wiadomo, pchnęłoby olej, szybko by się napełniło, tak? Też wiecie, nie regulowałem tym zaworem, tylko dałem go po czterdzieści pięć stopni, no ale w sumie wmuliło dwa bary, także no, co mam powiedzieć, kurczę, jak kupione za grosze, ile ja za to wszystko dałem? Nie wiem, czterdzieści złotych? Chyba czterdzieści parę złotych, także jak za czterdzieści parę złotych, to łożysko było bardzo, łożyska są bardzo ciężkie. E, no wiadomo, suwmiarka, szczęki to nie są ciężkie rzeczy, znaczy suwmiarka, głębokościomierz, e, i szczęki to nie są ciężkie rzeczy, no tylko łożyska i to w sumie jest ciężkie. To chyba ważyło osiem kilo? Kurde, już nawet nie pamiętam. Także uważam, że no dobry strzał, osiem kilo razy trzy złote, dwadzieścia cztery złote za sprzęt, podejrzewam, że nie najtańszej firmy, który kosztuje trochę, ale działa. Więc super, świetnie. Pewnie spytacie, co ja z tym zrobię. Generalnie no cały czas się zastanawiałem, czy ja mam jakieś takie dziwne auto, w cudzysłowie dziwne, w którym trzeba byłoby jakieś, wiecie, no takie dziwne, jakieś tak miejsce, żeby tak, no to jedyne co mi przychodzi do, do, do głowy, no to Łada, Łada Niwa. Tam przy dyfrach jest tak średnio z miejscem i tam byłoby fajnie właśnie wrzucić to. Znaczy, no fajnie, no, normalnie też się da, ale wiecie, jak jest takimi wężykami takie kombinowane. A tym od dołu fajnie można byłoby nalać. Ewentualnie do skrzyni biegów, bo w skrzyniach biegów też niekiedy się tak ciężko leje, więc tylko to, bo silniki to raczej nie. Więc nie wiem, jeśli, no uczciwie i szczerze powiem, to nie wiem, co z tym będę robił. Czy zostawię dla siebie, czy po prostu umyję i wystawię na O L X-a. No nie mam pojęcia. Generalnie, no wiecie, no dużo za to nie zapłaciłem, tylko że kwestia wykorzystania, no i ile ja tego, jakbym to, jakbym to robił codziennie, wiecie, nalał pełną beczkę oleju, to szesnaście litrów i pchał do aut po kolei, no to okej, no jak ja mam, nie wiem, nie pamiętam, niech będzie w, w tym dyfrze tylnym w Ładzie, nie wiem, chyba trzy litry wchodzi? Kurde, już nie pamiętam, ale dajmy na to trzy litry, no to ja co zaleję trzy litry? Znaczy, no też by było, no też by było, też by było, kurczę. Nie wiem, na to pytanie nie umiem wam odpowiedzieć, jeśli będą takie pytania w komentarzach, co ja z tym zrobię, to nie wiem po prostu. Eee, uczciwie powiem, że nie wiem, czy będę to sprzedawał, pchał dalej, czy coś. No pewnie, no nie wiem ile to jest warte, no trzeba by patrzeć na O L X, jakieś takie, wiecie, pi razy drzwi, wyciągnąć ani nie najmniejszą cenę, ani największą, tylko gdzieś tam strzelić w środek. Eee, no, no nie wiem, nie wiem, muszę, musiał, muszę się zastanowić naprawdę na spokojnie, czy to zostawić dla siebie, czy, czy to nie będzie, nie wiem, na zasadzie przyda się, a nie przyda się, tylko czy lepiej, no nie wiem, kurczę, no nie wiem, będzie chaos z tym, z tym zdaniem, ale, ale nie mam pojęcia, co z tym zrobię. Jeszcze e, cieszę się, że działa, no bo jak powiedzmy za te dwadzieścia, dwadzieścia pięć złotych na okrągło, to jak za dwadzieścia pięć złotych, no to fajny traf, prawda? Też mi się wydaje.
No, także cóż, no już nie przedłużam. Yy, nie przedłużam. Trzymajcie się, bo zimno. Zima nadchodzi chyba, chociaż znowu ma być jakieś ocieplenie. Hmm. Pozdrawiam. Czołem.